Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Dzisiaj kolejna degustacja New England IPA. Piwo, które przywiozłem z festiwalu, warszawskiego festiwalu piwa, czyli ono jest u mnie gdzieś jakiś miesiąc. Niestety, niestety, ale nie było okazji, nie było okazji. Znaczy miało szansę, było w głosowaniu, ale nie głosowaliście na to piwo, więc niestety. Najlepiej spożyć przed 10 maja, czyli jeszcze ma 4 dni. Dzisiaj jest 6. No trudno, trudno. Zobaczymy. Juicilicious z New England IPA. Nazwa, jak rozumiem, to skrót Juicy i Delicious. Juicilicious. To jest New England IPA i tak jak powiedziałem przy degustacji ostatnio chyba Juicy Wave'a, który był w kooperacji z Piwnym Podziemiem, że Piwne Podziemie ma taką dobrą opinię, że to jest właściwie, że oni są mistrzami, jeżeli chodzi o właśnie takie piwa no New England IPA, ale ogólnie o piwa mocno chmielone, no być może dzięki temu, że mają krótki termin. Ja mam nadzieję, że ono w tym w Warszawie było bardzo świeże. No ale tak jak mówię, jeszcze jest w terminie. Ekstrakt 15,5, alkohol 6,7, składniki woda, słody jęczmienne i pszeniczne, płatki pszenne i owsiane, chmiele, Citra, Equinox, Mosaic, Equinox, <laughs> drugi raz, Simcoe. Albo jakiś błąd i ten Equinox miał być za coś innego, albo nie wiem co. W każdym razie no mamy płatki, czyli one mają dodawać gładkości i mamy dużo chmielu, nie mamy żadnego zestu, żadnych takich historii. Jeżeli chodzi o opakowanie, to nie podoba mi się. Znaczy podoba mi się, że jest takie estetyczne, natomiast nie podoba mi się logo, bo dla mnie podziemie i piwne podziemie to mi się kojarzy z underground, czyli po prostu alternatywa, punk rock i tak dalej. Natomiast tutaj jest podziemie w sensie podziemia, takie Dungeons and Dragons, tak? To się chyba tak wymawia, czyli klimaty takich tych wszystkich gier komputerowych i RPG-ów niekomputerowych, gdzie tam chodzisz po podziemiach i spotykasz różne, różne potwory i tam z nimi walczysz. Więc To jest zdecydowanie w tej estetyce, że tutaj mamy taką kołatkę w kształcie ryja jakiegoś smoka. No i tu mamy, prawda, liście chmielu i szyszkę na głowie. No, on wygląda, jakby był w czapce z chmielu. To jest jakieś takie dziwne. Ale generalnie jest schludna taka, no może się podobać. Mi się logo nie podoba, o, tak powiem. Spróbujmy zatem, spróbujmy. Kapsel czarny golas. No, pachnie fest, pachnie fest. Owocowo, bardzo owocowo. Grapefruit taki soczysty, taki jak lubię, taki po prostu tryskający tym sokiem. Trochę białe owoce w tle, ale zdecydowanie cytrusy, cytrusy, grapefruit, grapefruit. Pięknie, pięknie. No, w me gusta. Dobra. Stukam, żeby bąbelki się odczepiły, bo nie była zmoczona szklanka przed, nie była myta przed degustacją, tylko po prostu wziąłem z półki. Piana dość obfita, drobno i średnio pęcherzykowa, niezbyt piękna, ale no, nie jest to najważniejsze w New England IPA. Piwo, mimo że stoi u mnie jakiś czas, w ogóle się nie klaruje. W ogóle się nie klaruje, znaczy inaczej, trochę się klaruje, bo tu na dole się osad pojawił, a może i się nie pojawił. Jest u mnie już jakiś czas, stało parę dni, czy nawet trochę więcej niż parę dni, no, z tydzień stało w lodówce, więc miało prawo się sklarować, nie sklarowało się. Efekt prawdopodobnie bardzo dużo białek tutaj jest, które zostały i dają z jednej strony gładkość, a z drugiej to zmętnienie. No, bardzo przyjemny, bardzo przyjemny, cytrusowy. Teraz wychodzą bardziej białe owoce, chociaż jest mozaik, jest mozaik. Czyli takie właśnie... Nie no, pięknie. Dość wytrawne, dość takie smukłe, nie jest słodkie, nie powinno być moim zdaniem. Chociaż z drugiej strony płatki powinny dodawać mu takiej cielistości, znaczy ciała. Ono powinno być troszkę takie... No jest, w sumie jest gładkie. Nie, no nie mogę powiedzieć, że nie dają, natomiast nie jest gęste. Nie jest gęste, tak jak można by się spodziewać, że ono będzie kisielowate czy coś takiego, to nie, nic z tych rzeczy. Jest raczej wytrawne, jest trochę za wysokie wysycenie, jak dla mnie. Znaczy ono nie przeszkadza, tak jak w Juicy Wave'ie, mi tam naprawdę przeszkadzało. Natomiast tutaj ono jest troszkę kłujące. Ale to można powiedzieć, że orzeźwia, orzeźwia.
Najważniejsza sprawa. Czwarty łyk, jak z goryczką. Więc goryczka jest średnia. Nie jest wysoka. Nie jest za mocno... Ale jest, no jest. Nie mogę powiedzieć, że nie ma goryczki. Mogłoby być więcej. Ale nie jest źle. Tutaj widzimy jakiś tam szczątkowy lacing, czyli taka koronka robiąca się z piany. Ta piana nie była zbyt piękna, więc i lacing nie jest zbyt piękny. Nie no, pije się bardzo, bardzo, bardzo dobrze, jest bardzo pijalne. Czyli drinkability jest bardzo wysoka, wysokie. Czyli pijalność wysoka, drinkability jest wysokie. Czy jest lepsze niż Misty? Chyba jest lepsze, znaczy chyba ma wyższą goryczkę, a zatem jest lepsze. Tutaj po prostu no uważam, że to jest duży plus w stosunku do Misty, że ma wyższą goryczkę. Natomiast musiałbym je porównać side by side obok siebie, czy rzeczywiście jest smaczniejsze. Tam to mi się bardzo dobrze piło i to mi się też bardzo dobrze pije. Goryczka trochę poszła teraz w kierunku średnio wysokiej. Leciutko zalega, ale w taki przyjemny sposób. Ja nie lubię takich piw, które, przepraszam, w których w ogóle tej goryczki nie czuć. Czyli w których rzeczywiście ta idea New England posunięta została tak daleko, że robimy coś, co ma być takie soczkowate, a goryczki tam nie ma być. To ja tego nie szanuję. Nie szanuję. Tutaj jednak goryczka jest i jest, wydaje mi się, znaczy nie szanuję, jeżeli chodzi o New England. Wydaje mi się, że jest fajnie. No, bardzo dobre piwo. Brawo. Żebyż ono jeszcze miało 4%, a nie 6,7%, byłoby jeszcze lepiej. Także zachęcam do wypuszczenia wersji session. Ale jest bardzo dobre, naprawdę. Dobra goryczka, dobry aromat, dobra gładkość od właśnie tych płatków. Pięknie pachnie, mimo że tam, mówię, zostało mu 4 dni terminu, ale było dobrze przechowywane, to myślę, że ono nie powinno jakoś bardzo stracić. Ale wiadomo, że im świeższe, tym lepsze. No to muszę powiedzieć, że potwierdzają się jakby pozytywne opinie. W ogóle muszę powiedzieć, że to jest trochę tak, że jak wybieram jakieś piwo dlatego, że widzę dużo pozytywnych komentarzy, to zwykle się nie rozczarowuję.
O czym to świadczy? <laughs> Że mam jakiś taki pospolity gust? <laughs> Czy jaki powód? Nie wiem. No tutaj naprawdę no miałem parę takich przypadków po prostu, że bardzo polecaliście mi jakieś piwo, no i potem się okazało, no rzeczywiście, respekt. Także brawo, brawo Darek z Piwnego Podziemia. Naprawdę bardzo dobre piwo. Nie jest to takie, bo ja już w którymś momencie stwierdziłem, ja chyba nie lubię New England. Ja chyba nie lubię, bo one są za mdłe dla mnie. Ale właśnie tutaj, z taką goryczką, Misty mogłoby mieć wyższą, ale Piotrek powiedział, że może będzie podwyższał z czasem. To naprawdę przywracają mi wiarę w ten styl. Przywracają mi wiarę w ten styl, bo ja stwierdziłem, że ja chyba jednak wolę West Coasta, gdzie ja czuję, że piję IPA, a nie jakieś tam soczki, sroczki. Za wysokie wysycenie. Za wysokie, ale to kwestia nalania. Jak się naleje tak, żeby się odgazowało, to bardzo ładnie się prezentuje. Idealnie mętne. Nie są to farfocle, tylko jest takie zmętnienie jednolite. Polecam. Bardzo dobre piwo. Bardzo dobre, bardzo dobre New England IPA. Juicilicious, piwne podziemie. Wasze zdrowie.